Jak być na bieżąco z informacjami od firmy InsERT w InsERT GT? Jeśli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi informacjami od firmy InsERT, koniecznie włącz wiadomości InsMAIL. W tym celu wybierz Pomoc, Wiadomości, InsMAIL bądź na bieżąco. W dodatkowym oknie zaznacz tak, chcę z niej korzystać. Po wybraniu hiperlinku Konfiguruj możesz ustawić, jakie chcesz otrzymywać informacje. Możesz odznaczyć automatyczną aktualizację, ale koniecznie zaznacz zgadzam się na warunki regulaminu usługi InsMAIL. Gotowe. W wiadomościach widoczne są informacje zgodne z ustawionymi preferencjami. Dodatkowo zostaniesz poinformowany o nowej wiadomości w dolnym pasku programu. Albo tak jak w naszym przypadku widoczna jest informacja o braku nowych wiadomości.